I dzisiaj długo oczekiwana przez niektórych recenzja noża od Cold Steel'a. Jest to Recon Tanto. Jest to nóż, który posiadam już od ponad dziesięciu miesięcy. Zakupiony za cenę śmieszną, ponieważ sto siedemdziesiąt złotych w sklepie militaria kropka p l. <clears throat> Słuchajcie, ten nóż jest dosyć ciekawą opcją posiadania w domu taktycznego, wojskowego tanto, mimo tego, że ten nóż tak naprawdę nie ma takiej historii nowożytnej, wojskowej, jaką mają na przykład Kejbary, Sogi czy na przykład C R K T, które gdzieś tam w Wietnamie czy na jakichś innych konfliktach irackich się pojawiły. Natomiast ten nóż, no, musimy się wrócić troszkę do feudalnej Japonii i tam, słuchajcie, <clears throat> ten nóż, ten, ten kształt głowni, bo tutaj mówimy o tanto, powstał z rozszczepienia chińskiego prostego miecza, który był obustronny, obusieczny z dwóch stron. Jakiś tam płatnerz wpadł na pomysł, że przy jakimś wielkim olśnieniu, żeby ten miecz rozszczepić, tą częścią głowni po prostu parowano ciosy, jeżeli tak, te, te, ten rodzaj głowni był użyty w mieczach. Natomiast podstawową funkcją tego tanto było właśnie to, żeby zadawać rany kłute, czyli tutaj, żeby wykorzystywać ten czubek, który, tak jak widzicie, jest bardzo solidny, i właśnie chodziło o to, żeby, żeby wykonywać rany kłute, ale delikatny brzuszek tutaj także pomaga nam w tym, aby równie dobrze tutaj właśnie ciąć. Słuchajcie, firma Cold Steel znana jest z tego, że ma dosyć ciekawe, fajne patenty. Dosyć dużo tutaj akurat w tym nożu nowych rzeczy swoich tutaj wprowadziła, bo mamy pochewkę z Secure E X-u, czyli z takiego tworzywa sztucznego. Mamy taki, taką pokrywę tutaj, powłokę na nożu Tufex, to też jest jakaś tam ich, jakiś tam ich wytwór, a także tutaj ten uchwyt, który jest tutaj jakby taki gumowany, on jest zrobiony z Cry-X-u, czyli tutaj można powiedzieć, mamy takie zastosowane trzy ich e, jakieś tam patenty. E, co do samej firmy, musimy też pamiętać o tym, że firma e, Cold Steel jest dosyć fajnym, ma dosyć fajne pomysły, ponieważ ten nóż wcześniej wypuszczony był e, w stali Sanmei, a także V G dziesięć, czyli mamy tutaj laminaty, które są dosyć drogie, no i nie każdego było stać też na zakup tego, tej konstrukcji po prostu w tamtych materiałach. Więc tutaj pojawiła się taka, można powiedzieć, opcja bieda, ponieważ tutaj mamy stal narzędziową, wysokowęglową S K pięć, tak jak tutaj widzimy oznaczenie.
Nóż robiony jest na Tajwanie. Tutaj z drugiej strony na głowni mamy oczywiście nazwę tego modelu i oczywiście w stosunku do tych wcześniejszych modeli tutaj nastąpiło kilka zmian. Ten choil tutaj jest jakby krótszy, tam był trochę dłuższy. Dodatkowo tutaj mamy tego choilika takiego malutkiego do ostrzenia zrobionego, tam, tam we wcześniejszych konstrukcjach tego nie było. No i można powiedzieć, że no tutaj ze względu właśnie na tą stal wysokowęglową dostaliśmy właśnie tutaj tą, tą powłokę, która działa antyrefleksyjnie, ale także zabezpiecza nam właśnie nóż przed tym, żeby on tutaj nam po prostu nie rdzewiał. Słuchajcie, wymiary samego noża, więc waga noża to jest dwieście siedemdziesiąt dwa gramy, jego długość, czyli od czubka tutaj do samego końca, to jest dwieście dziewięćdziesiąt osiem milimetrów. Sama długość samej głowni to jest sto siedemdziesiąt osiem milimetrów, natomiast grubość w najgrubszym miejscu to jest pięć milimetrów. Więc mamy tutaj taki kawałek, że tak powiem, stali. Sama tutaj pochewka, długość tej pochewki ma dwadzieścia jeden i pół centymetra i to jest akurat wymiar, który <laughs> ja sam zmierzyłem, ponieważ te wszystkie wcześniejsze dane pochodziły ze sklepu Militaria. No ja to też sprawdziłem i rzeczywiście one są, że tak powiem, prawidłowe, natomiast nieprawidłowy jest jeden opis, ponieważ tutaj głownia, na głowni znajduje się szlif wklęsły, natomiast w sklepie militaria kropka p l podane jest, że ten, że ten szlif tutaj jest szlifem płaskim. To jest nieprawda, mamy tutaj delikatny szlif wklęsły, ale o tym sobie powiemy za chwileczkę. Więc słuchajcie, mamy ten nóż. Ja ten nóż zakupiłem w cenie stu siedemdziesięciu złotych, więc naprawdę bardzo fajna opcja w tej chwili za dwieście złotych. Jeżeli byście widzieli drożej, no to, no to nie kupujcie, ale gdybyście widzieli jakąś przecenę na sto siedemdziesiąt, spokojnie ten nóż można kupić, bo jest naprawdę wart tego. Słuchajcie, nóż, tak jak widzicie, bardzo ładny, bardzo fajnie to leży, prezentuje się w dłoni, bardzo fajnie się tym robi. No ja przez te dziesięć miesięcy ponad miałem okazję troszkę tym nożem popracować, troszkę batonowałem, zrobiłem parę ognisk. Można powiedzieć, że ten nóż no, był trochę w użyciu. Słuchajcie, po zakupie nóż nie jest ostry. Nie jest na tyle ostry, że on będzie wam golił, że on będzie ciął papier. Tego nie oczekujcie od tego noża. Tutaj ta krawędź tnąca, tak jak widzicie, ona jest przeze mnie delikatnie poprawiona. Ja ten nóż ostrzyłem z ręki, więc tutaj nie używam żadnych jakichś systemów ostrzących do tego typu noży. Ja nie wymagam od takiego noża właśnie tego, żeby on golił. Prędzej już od jakiegoś noża, który będzie po prostu nożem takim kieszonkowym, folderem.
Od takiego dużego noża po prostu wymagamy tylko tego, żeby on kroił, a nie rozłupywał. I można powiedzieć, że na tym bym się zatrzymał, jeżeli tutaj mówimy właśnie o, o nożu. Słuchajcie, sama powłoka, tak jak widzicie, jest taka chropowata. Ona jest chropowata, ona załamuje światło, nie odbija tego światła bezpośrednio, załamuje, więc tutaj chroni przed jakimiś tam refleksami świetlnymi, także zabezpiecza ten nóż przed korozją, tak? Jak widzicie, tutaj na środku jest najbardziej starta i ona tutaj robi się taka śliska w tym miejscu. Bardziej gładka po prostu się robi, ale ona nadal tutaj spełnia tą swoją funkcję, więc ona cały czas nie odbija nam tego światła. Dodatkowo, słuchajcie, ostrząc z ręki <laughs> bardzo łatwo ją zarysować, ale tak jak mówię, ona po prostu ma spełniać tą swoją rolę i tutaj spełnia, więc nie ma się za bardzo tutaj do czego przyczepić. Słuchajcie, tutaj dalej schodząc w stronę tutaj tego uchwytu, ten uchwyt, tak jak wcześniej wspomniałem, zrobiony jest właśnie z tego krajeksu, czyli tego takiego dziwnego tworzywa sztucznego, takiego gumowanego, gumopodobnego. Uchwyt, słuchajcie, wyprofilowany jest w bardzo fajny sposób. Bardzo fajnie się to trzyma, bez względu na to, w jaki sposób będziemy ten nóż łapać. Kształt tutaj tego, tego uchwytu, on jest tutaj zwężany w dwóch miejscach. Tutaj jest taki jakby naj, najszerszy, najgrubszy, natomiast tutaj jest troszkę zwężony. Prosty, taki można powiedzieć typu batonik. Uchwyt tutaj na, na samym końcu się trochę rozchodzi, tak żeby ta dłoń była zabezpieczona przed jakimś zsunięciem się. Mamy tutaj przelotkę, która zabezpiecza nam tutaj ten uchwyt przed zsunięciem się w stangu. A słuchajcie, tang w środku znajduje się, jest jakby zwężony i on znajduje się tutaj do samego końca, że ta przelotka po prostu przechodzi nam przez tang. Więc nie ma takiej opcji, żeby to nam tutaj zleciało z tutaj ten, ten uchwyt gumowy, żeby on się nam tutaj zsunął bez wybicia po prostu tutaj tej przelotki. Dodatkowo tutaj z przodu mamy taki jelec, który zabezpiecza nam tutaj palec przed zsunięciem się tutaj na to ostrze, czy tam dłoń przed zsunięciem się nam na to ostrze i ten jelec tutaj, można powiedzieć, jest prawidłowy, jest poprawny. Nie jest za duży, nie jest za mały, nie ma się tutaj do czego przyczepić, w razie czego palec wskazujący tak, że można tutaj oprzeć na tym jelcu z przodu przy wykonywaniu jakichś tam bardziej precyzyjnych prac tym nożem, więc tutaj spokojnie ten nóż naprawdę jest taki, można powiedzieć, friendly dla naszej dłoni. Dodatkowo, słuchajcie, ta faktura tutaj na tym nożu jest jakby taka dwuczęściowa. Czyli tutaj te krawędzie takie zewnętrzne tego uchwytu są prążkowane, natomiast tutaj wewnętrzna, ta boczna krawędź, powierzchnia styku z dłonią jest taka, ma taki, taką fakturę takiego, takich sześciokątów, które są bardzo agresywne i, znaczy może nie agresywne, ale bardzo dobrze trzymają tutaj, spełniają nam tu funkcję jak przy zaciśnięciu po prostu dłoni troszkę mocniej na tym nożu, ten nóż po prostu zachowuje się w taki sposób, że on jest zespolony z dłonią i to bardzo fajnie leży. Dodatkowo, słuchajcie, to tworzywo sztuczne, ta guma tutaj absorbuje część tych uderzeń, które będą, tych prac tych uderzeń po prostu, które będą przenoszone za pomocą głowni tutaj na ten uchwyt i one będą wytłumiać, więc bardzo fajnie, bardzo wygodnie tym nożem się robi, bardzo łatwo się tym nożem rąbie, batonuje, także to jest dosyć, można powiedzieć, eco-friendly dla naszej dłoni, że tak powiem. Dodatkowo, jeżeli będziemy trochę delikatniej trzymać ten nóż, o wiele łatwiej będzie nam tutaj go nim manipulować, przekręcać po prostu tą głownię w taki, w taki sposób, w jaki będziemy chcieli, ale nadal będziemy tutaj utrzymywać tą trakcję, że tak powiem, właśnie za pomocą tych prążków. Więc one nam ułatwiają jakby zmianę pozycji tego noża w dłoni, natomiast przy potrzebie mocniejszego uchwycenia tego noża, tą dodatkową tutaj, to dodatkowe takie, ten dodatkowy uchwyt, ten grip dodatkowy wzmocniony uzyskamy właśnie dzięki tutaj tym, tym bocznym właśnie e, sześciokątom. Także bardzo fajnie, bardzo to mądrze jest wyprofilowane, prosto, ale naprawdę działa i tutaj nie ma się do czego przyczepić. E, Słuchajcie, pochewka. Akurat w tym modelu mamy pochewkę wykonaną z tworzywa sztucznego i to też jest jakaś tam ich, ichnia e, konstrukcja, jakiś Secure E X, czyli jest to jakieś tworzywo sztuczne, które e, służy do tego, żeby przenosić ten nóż i ten nóż, słuchajcie, w tej pochewce zachowuje się w bardzo fajny sposób. Tutaj nic nie lata, nic nie brzęczy, nic się w środku nie tucze, to dosyć fajnie trzyma. Tutaj wewnątrz po bokach znajdują się takie dwa zgrubienia, które tutaj wskakują nam w to miejsce, tutaj w to miejsce za tym, za tą gardą, że tak powiem, i utrzymują właśnie w tym miejscu nóż. Gdybyśmy chcieli zwiększyć na przykład tutaj sposób tutaj tej, tego utrzymania tego noża w tej pochewce, to albo musimy coś tutaj pogrubić tutaj ten element, czyli coś tutaj nakleić, albo po prostu jakąś tutaj śrubkę, śrubką po prostu skręcić sobie w tym miejscu tworzywo sztuczne, tak żeby tutaj troszkę lepiej nam te skrzydełka przyciskały po prostu ten nóż. Ale nie ma takiej potrzeby, bo tak jak mówię, no ja od dziesięciu miesięcy noszę ten nóż w ten sposób, bez tego knopika, który tutaj jest oryginalnie przykręcony, zdaje się tutaj na tych górnych śrubach, jak wyciągamy z pudełka. I ja sobie bez tego knopika radzę i spokojnie można to przenosić. Tak jak widzicie, tutaj na tej pochewce dodatkowo znajdują się otwory montażowe, do których możemy jakiegoś tekloka przykręcić. Chińskie tekloki, rozłożenie tych otworów w chińskich teklokach nie pasują za bardzo tutaj właśnie do tego, natomiast te oryginalne amerykańskie tekloki spokojnie tutaj pasują, więc można powiedzieć, że są zrobione jakby, jakby po prostu stąd były wzięte. Dodatkowo tutaj te większe otwory służą do tego, żeby jakimiś tam paskami sobie dodatkowo tu ten nóż doporządzić, jeżeli będziemy ten nóż gdzieś tam nosić przy nodze. Ja sobie tutaj z drugiej strony zamontowałem dwie takie klamry plastikowe, które moim zdaniem są najlepszym tutaj wyjściem zarówno do pasa, jak i do jakiegoś tam systemu montażowego mole wojskowego. Bardzo fajnie to leży, więc można powiedzieć, że, że ten nóż naprawdę jest fajny. Jest fajny, spokojnie można go polecić w tej cenie. Jest naprawdę bardzo fajnym nożem. Słuchajcie, co do opcji bieda, czyli tutaj do tego, do tej stali, jaka tutaj została użyta, S K osiem, S K pięć, przepraszam. Ja mam nóż, który, który wcześniej z tej stali y, używałem, a jest to, słuchajcie, Hultafors. Jest to Hultafors, nóż monterski, e, można powiedzieć taka alternatywa dla, dla Mory. Dla Mory, ponieważ ten nóż chyba ma trzy milimetry grubości, głownia trzy dwa nawet zdaje się, e, i właśnie wykonany jest z tej samej, z tego samego typu stali co, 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 co nasz Cold Steel. E, Przy użytkowaniu tej stali, słuchajcie, bardzo łatwo się to ostrzy, dosyć długo trzyma ostrość, ale tak jak widzicie tutaj czubek niestety dosyć szybko mi się kruszył i nie potrafiłem wyprofilować czubka takiego, żeby on był ostry i on mi się nie ukruszył. Ale to może być wina tego, że po prostu ten Hultafors jest przehartowany. Wracając tutaj do tego noża, wracając tutaj do tego noża od Cold Steela, yy, mogę go jeszcze Wam porównać tutaj właśnie z, z, z C R K T M sześćdziesiąt, czyli nóż, który, który wcześniej był przeze mnie recenzowany. Tak jak widzicie, ściągnąłem tutaj z niego farbę, więc możecie się przyjrzeć tutaj temu nadyłkowi tutaj na, na, na głowni. Czyli też jest zrobiony w Tajwanie, jego oznaczenia pełne i tak one tutaj wyglądają, jeżeli chodzi o, o takie porównanie. Tak jak tutaj widzicie, tu mamy typ American Tanto, czyli tutaj krawędź tnąca jest prosta, do tego mamy fałszywkę i ten nóż na pewno będzie trochę łatwiej penetrował, natomiast wszelkiego rodzaju prace wykonywane za pomocą tego noża, czy jakieś cięcie, już prędzej rąbanie. Tutaj już będziemy rąbać, ciąć, tym będzie ciężko, ponieważ tutaj nie mamy brzuszka, który by nam to ułatwiał. Natomiast tutaj w tym miejscu, tak jak widzicie, piękna klasyka, bardzo ładne tutaj parametry tego noża, bardzo fajnie to wygląda. Naprawdę ten brzuszek delikatny bardzo, bardzo pomaga właśnie w cięciu. Spokojnie możemy tym sobie poradzić gdzieś w lesie, coś zrobić. Nawet, słuchajcie, jakąś spożywkę możemy tym nożem ogarnąć. Oczywiście będzie to trudne, Natomiast jeżeli nie będziemy mieć innego narzędzia, będziemy sobie mogli tym o wiele łatwiej poradzić niż, niż tym nożem. Także jak widzicie, obie inne konstrukcje, oba tanto, ale obie inne konstrukcje. Moim zdaniem ten właśnie Recon Tanto jest o wiele lepszym, ciekawszym, e, ciekawszą propozycją niż, niż tutaj e, ten M sześćdziesiąt od C R K T. To tyle na chwilę obecną. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę. E, Oczywiście zapraszam do oglądania pozostałych filmów. Dziękuję wszystkim nowym subskrybentom. Witam wszystkich nowych subskrybentów i dziękuję za to, że gdzieś tam pozostawiacie po sobie jakiś ślad w postaci komentarzy. To tyle na chwilę obecną. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!